Daria Pacańska, dzień dobry. Po wielu negatywnych komentarzach do projektu ustawy o podwyżkach dla parlamentarzystów zostaje on wycofany. Pojawia się kolejny, w którym mowa tylko o najważniejszych osobach w państwie, jednak z tej opcji też zrezygnowano. Właśnie o tym porozmawiam z moim gościem, a jest nim Łukasz Schreiber, Prawo i Sprawiedliwość, jeden z autorów projektu. Dzień dobry.
No, kłaniam się, panie redaktor, kłaniam się państwu. Autorów jak autorów, projekt klubowy był, a więc tak.
No właśnie, skoro PiS był tak pewny tego projektu, dlaczego całkowicie zrezygnowaliście z tego projektu? Również tej drugiej poprawionej, ulepszonej wersji.
Pani redaktor, szanowni państwo, to znaczy myśmy zaprezentowali na początku tygodnia projekt takiej ustawy, projekt bazowy, projekt do dyskusji, projekt, który łączyłby uposażenie najważniejszych osób w państwie z stanem polskiej gospodarki, ze wzrostem P K B oraz ze średnią i z minimalną płacą.
Mhm.
Być może, i ja to przyznawałem od początku, należało mówić o wskaź-, wskaźnikach, mnożnikach, które można byłoby modyfikować.
Mhm.
Więc nie tyle chodziło o podwyżki, ile o wypracowanie pewnego systemu. No, e, mieliśmy w związku z tym...
Systemu, w rezultacie którego posłowie między innymi dostaliby podwyżki.
Nie, ale, ale, ale można było rozmawiać o różnego rodzaju modyfikacjach. No myśmy zaczynali, zaczynali pracę. No, w każdym razie atak taki, no, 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 popis hipokryzji ze strony opozycji z jednej strony, z drugiej strony,
A to nie tylko opozycja, również obywatele.
ale oczywiście jakby pani mi pozwoliła dokończyć, to, to też o tym powiem.
Myślę, że nie byli. Oczywiście, proszę.
A więc z jednej strony to, z drugiej strony w pewnych obszarach takie próba zafałszowania tej rzeczywistości, bo to w związku z tym, że to w tym projekcie się mogło jedno przez drugie mnożyło, no to wyliczano, jak to rzekomo w dwa tysiące dwudziestym roku te uposażenia wzrosną, a z trzeciej strony, co nie mniej ważne, a, a, a najbardziej ważne, no myśmy widzieli, zobaczyliśmy, że nie ma społecznego przyzwolenia, że nie ma społecznej akceptacji na ten projekt. Ja zawsze podkreślałem w Sejmie, że my nie przeprowadzimy tego projektu bez, no, bez jakiejś zgody na to społecznej, bez zgody obywateli.
Ale na... Mhm.
I tej nie było, więc wycofaliśmy się.
Ale musieli Państwo liczyć na jakąś zgodę, nie wiem, na zgodę emerytów, których waloryzacja jest na, na poziomie mniej więcej pięciu złotych i datki, które przewidzieliście na dwa tysiące siedemnasty rok od pięćdziesięciu do czterystu złotych, podwyżka posłów dwa tysiące.
No, no, tak.
No, pani redaktor, ja podkreślę jeszcze raz.
Pielęgniarki miały się zgodzić na to?
Znaczy stworzono, stworzy, stworzyło się takie, tworzy się takie fałszywe wrażenie, jakoby posłowie chcieli dokonać jakiegoś skoku na kasę.
No ale panie pośle, no
To, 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 zupełnie, to zupełnie nie w tym rzecz. Myśmy raczej mówili o, o tym, by ten status pierwszej damy jakoś uregulować. Myśmy mówili o kwestii byłych prezydentów i mówiliśmy o wiceministrach, głównie podsekretarzach stanu.
i w pierwszym projekcie była mowa o posłach
Tak, ale ja mówię, co było zasadniczą, zasadniczą istotą tego, tego projektu i na tym nam zależało.
i senatorach. Mhm. No ale to co, posłowie mieli być dodatkiem do...
Natomiast, natomiast wie pani, wie pani, po, posłowie i inni ludzie objęci, bo tam najważniejsze osoby pełniące kierownicze stanowiska w państwie, nie wiem, prezes N I K u na przykład, Rzecznik Praw Obywatelskich i tak dalej, które także w tym były ujęte, no znalazły się, znalazły się jakby no, no z drugiej, z drugiej strony, ale to, to nie to było istotą, istotą tych prac.
Mhm.
Wie pani, ja oczywiście wiem, jakiego rodzaju są potrzeby w Polsce i my jako Prawo i Sprawiedliwość też sobie zdajemy z tego sprawę, jak wielkie są niesprawiedliwości i nierówności. I z drugiej strony pani mówi o, o, o skali, skali tych podwyżek, tylko że ja podkreślę jeszcze raz, myśmy nic nie przyznali, projekt, projekt dopiero...
Mhm. Ale chcieliście państwo przyznać.
Nie, nie, chodziło raczej o stworzenie pewnego mechanizmu. Natomiast ja podkreślałem, że te mnożniki można było
No ale tak, mechanizm mówił, że jak będzie w państwie dobrze, to państwo będą mieli więcej, jak będzie źle, to będą państwo mieli mniej.
skierować w dół i tyle. Tak, tak, na tym, na tym to miało polegać, tak.
No ale czy jest dobrze, kiedy emeryci dostają, nie wiem, osiemset złotych, około osiemset złotych ta najniższa emerytura? No przyzna pan, że to jest bardzo niska, niska kwota i trudno za nią, trudno za nią przeżyć.
No oczywiście, no to się nie musimy, nie musimy się, nie musimy się do tego przekonywać.
A dodatek do tej emerytury od pięćdziesięciu złotych do czterystu złotych, gdzie posłowie dostają dwa tysiące i
Mhm. Dobrze, pani redaktor, nikt nic nie dostał, więc, więc nie ma potrzeby, nie ma potrzeby, nie ma potrzeby tworzyć takiej rzeczywistości.
mogliby dostać, bo tak państw, takie były założenia projektu. No ale przyszliśmy rozmawiać właśnie o tym projekcie.
Oczywiście, że tak, no ale pani redaktor, myśmy zaproponowali projekt bazowy, właśnie no takie mówienie. Z jednej strony, proszę mi wybaczyć, ale to jest w tym też trochę oczywiście populizmu pewnego w takim mówieniu, że emeryci pięćdziesiąt do czterystu złotych dodatku, posłowie dwa tysiące. Po pierwsze, nikt nic nie dostał, po drugie, akurat żadnego nie ma systemu, który by te, te wynagrodzenia w jakikolwiek sposób zmieniał poselskie od kilkunastu lat. Chyba ostatnia była w roku dziewięćdziesiątym dziewiątym i wtedy, proszę zwrócić uwagę, jaka była sytuacja, gdy najniższa pensja wynosiła siedemset pięćdziesiąt złotych, a posłowie dostawali te pieniądze, które dzisiaj, przyzna pani, że to była różnica, ale ja podkreślę po raz ostatni, jesteśmy w sytuacji w takiej, w której jesteśmy.
Ale jesteśmy dzisiaj i... Mhm.
Nigdy naszym celem zasadniczym nie były podwyżki dla posłów. I właśnie w związku z takim przedstawianiem tej sprawy, że posłowie chcą zrobić jakikolwiek skok na kasę, myśmy się niemal natychmiast z tego, bo, bo już wczoraj wycofali, bo nie to było istotą. Natomiast dalej widzieliśmy, no nie ma tej, tego przyzwolenia, nie ma tego, tej akceptacji społecznej na, na, na te podwyżki, więc i z tego się całkowicie, na, nawet na, na wprowadzenie pewnych mechanizmów, bo, bo nie tylko chodziło o podwyżki, myśmy proponowali pewien mechanizm, nawet na to takie było nasze odczucie, nie było zgody społecznej, dlatego wycofaliśmy się z tego projektu całkowicie i myślę, pani redaktor, że to dobrze, kiedy władza czy rządzący potrafią się wycofać, powiedzieć nawet przepraszamy, powiedzieć, że, że rozumiemy, że to nie jest akceptowalne.
Mhm. Zrobiliśmy źle?
Ja przypomnę, że kiedy w poprzedniej kadencji wpływały miliony, że kiedy, że kiedy wpływały miliony podpisów obywateli, jak choćby w sprawie sześciolatków, one były mielone do kosza i wyrzucane.
Ale że, że to był nietrafiony pomysł? Czy że się pomyliliśmy? Mhm.
My potrafimy wyciągnąć wnioski z tego, co nam mówią nasi wyborcy, bo sami też odbywaliśmy i wprawdzie jesteśmy teraz w Warszawie, a nie w okręgach, ale za pomocą choćby portali społecznościowych, wiedząc, co się dzieje do naszego, w naszych biurach poselskich, widzieliśmy, jaka jest reakcja, nie tylko pokazywana jakby medialnie, ale także, także naocznie przez, przez ludzi, jak to jest odbierane.
Mhm.
No więc myślę, że po pierwsze się nic absolutnie złego nie stało, po drugie odbyliśmy jakąś dyskusję o, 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 o tym stanie.
A gdyby nie było tej całej dyskusji i tych negatywnych komentarzy i gdyby ten projekt...
Znaczy, gdyby było przyzwolenie społeczne na ten projekt, no bo to
Mhm. Czyli ta ustawa sama w sobie nie była po prostu zła według pana?
znaczy, według mnie nie było złe wprowadzenie pewnego rodzaju mechanizmów, które zaproponowaliśmy, czyli jeżeli stan gospodarki i zasobność portfeli Polaków są trochę lepsze, to i politycy dostają jakąś podwyżkę, a jeżeli są gorsze, to, to, to i politykom czy, czy, czy tym osobom sprawującym kierownicze stanowiska w państwie żyje się trochę gorzej.
Mhm.
To był pewien model kompromisu, bo te stawki, o którym mówi Pani o tych podwyżkach, tym, tym, tym pułapie wyjścia, to przyzna Pani, można było tak czy inaczej obniżyć, ale widzieliśmy, że nie ma absolutnie zgody ani na jedno, ani na drugie.
Mhm.
My się wycofujemy. Dla nas i powiem tak, ja się cieszę, cieszyłem się wczoraj bardzo, że, że mogę powiedzieć to, że z tych, z tych mechanizmów dla posłów i senatorów się wycofujemy, bo na tym nam zupełnie nie zależało. Po prostu o co chodziło? Może warto to wyjaśnić.
Mhm.
Dzisiaj w ustawie Uposażenie poselskie jest zrównane po prostu z uposażeniem w jednej, i to jest podpięte pod jedną ustawę, podsekretarza stanu. I z chwilą, gdy myśmy chcieli podnieść w sposób pewien dla podsekretarzy stanu, czyli dla kogo? Dla ludzi, którzy przychodzą do rządu, nie są posłami. Czasem pracują na kilkunastomiliardowych budżetach, tak, mają wielką odpowiedzialność, na rynku zarabiają kilka czy kilkanaście razy więcej. Takie są realia, nam się to może nie podobać, tak, ale takie są realia.
Mhm.
Chcieliśmy im ten. W związku z tym no coś z posłami było trzeba zrobić, a nie chcieliśmy, by dostawali takiej podwyżki. Zaproponowaliśmy dużo mniejsze wskaźniki. Być może należało od razu zaproponować takie, by, by, by to było na zero. Ale jeszcze powiem jedną rzecz, że zanim w ogóle przedstawiliśmy ten projekt, zaoszczędziliśmy w spółkach Skarbu Państwa na e, osobach sprawujących kierownicze stanowiska, na prezesach i dyrektorach sześćdziesiąt milionów złotych.
I chcieliście je po prostu teraz wydać.
Nie chcieliśmy ich wydać, tylko e, przyzna pani, że nie jest do końca normalną sytuacją, w której e, wiceminister zarabia, e, który nadzoruje wszystko, te sześć do siedmiu tysięcy złotych, gdy dyrektorzy departamentu w jego ministerstwie zarabiają kilkanaście, dyrektor generalny w ministerstwie kilkadziesiąt tysięcy, a szef spółki Skarbu Państwa takiej czy innej po sto do stu pięćdziesięciu tysięcy. No to chyba to nie była normalna sytuacja.
Będzie kolejna, no, kolejny projekt w, w tym kierunku?
Nie będzie żadnego, ja nic, ja nic o tym nie wiem, aby miał być. Jesteśmy po rozmowach i jako klub parlamentarny na pewno nic takiego nie będziemy przedstawiać.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.